Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze SnowRunnera. Tym razem, jak widać na ekranie, przyjrzymy się najnowszemu DLC, gdzie będziemy mieć po prostu wyścigi offroadowe w stanie Tennessee. Mamy w tym DLC raz, że mapę, tylko niestety jedna mapa jest z tego, co widziałem, plus dwa samochody, dwa pojazdy. Jeden to jest taki garbusik na <laughs> wysokim zawieszeniu, a drugi to jest, z tego co kojarzę, chyba Zix. Natomiast niestety muszę wczytać grę, żeby pokazać to po prostu, więc momencik. Okej, także jest mapa Tennessee. Tennessee stan znajdujący się w południowej części USA, składający się z trzech odrębnych obszarów geograficznych i zarazem okręgów prawnych wschodniego, środkowego i zachodniego Tennessee. Każdy z nich posiada własną gwiazdę na fladze stanu. Przez długi czas pewna porzucona kopalnia w zachodniej części stanu służyła za miejsce corocznych mistrzostw terenowych o nazwie Tennessee Off-Road Cup. Wydarzenie składa się z trzech etapów: klasycznego wyścigu z jednym okrążeniem, ekstremalnego zjazdu i wyzwania nawigacyjnego w terenie. Dobra. Także mamy postępy regionalne, czyli po prostu trzeba chyba te wyścigi sobie tutaj zrobić. Także wejdźmy tu. Okej. <laughs> Jak mówię, to jest mój pierwszy kontakt tutaj, więc wejdźmy na razie do garażu. Płonący młyn. No i chętnie bym zobaczył tę mapę, także się przejedziemy. Być może tutaj podkrywamy te flagi. Bo rozumiem, że i tak sobie mogę jeździć, a po prostu albo kontrakty to będą te wyścigi, albo zadania, wyzwania. Także zobaczymy, jestem ciekawy, chociaż powiem szczerze, że to DLC jakoś tak... Meh. Już wolałbym chyba faktycznie jakąś mapę w Tennessee, faktycznie jakąś inną. Znaczy, może nie inną, tylko kwestia, że jakieś normalne rzeczy, nie? Także normalne kontrakty. Dobra, zobaczmy sobie, co my tutaj możemy kupić. Właśnie te samochody, tylko właśnie nie wiem, czy muszę je odkryć, czy nie. To są oczywiście moje zmodowane rzeczy. Niektóre. Tu nie, tu nie, nie, tu nie, nie. Tu. Mamy tego Gora, BY czwóreczkę. Aby odblokować ten pojazd, eksploruj świat, ok. Także go nie dostaniemy niestety na wejściu, a szkoda. I Tatry Phoenix nie, ale gdzieś to powinno być. Ta druga. To jest w ogóle chyba Azow, tak mi się wydaje. Land Rover Defender, słuchajcie. On jest niestety zablokowany, bo można sobie go dokupić. No to gdzie to jest, kurczę? Albo ją Przeskoczyłem. Nie, to ten Voron też nie. Bo widziałem tę ciężarówkę, bo sobie włączyłem to tu. Tak? Nie, to jest Tatra. Nie, to jest zwykła Tatra Phoenix. To przepraszam. Znajdźmy. To jest ta. To jest ten Azov 43 myślnik 191 Sprinter. No muszę eksplorować świat, także chyba po prostu zwyczajnie. Czy mam jakiegoś... No dobra. <laughs> Zobaczmy, co się dzieje. Gdzie my jesteśmy? Jak to wygląda? Keep clear. Także to jest taki garaż. Tam dronek leci. Garaż i od razu jesteśmy na, można powiedzieć, na turnieju. Oczywiście już błotko tutaj na wejściu. A ja mam z łańcuchami opony. No dobra. Można sobie kupić przyczepę. Nie wiem dokładnie po co, ale spoko. Dobra, zobaczmy sobie mapkę, jak wygląda. Tu jest pit stop. Git. Czy to jest duża mapa? Tak chcę... Powiem szczerze, że to jest w miarę duża mapa. Dobra. Ohoho, spora. Dobra, to przejdźmy się może do tej najbliższej wieży, czyli pojedźmy sobie na południe. No i właśnie pytanie, czy będzie dużo trudniejsza, czy nie będzie aż tak trudna. Póki co wyjazd z garażu jest w miarę. Mhm. Tu rozumiem, to jest część tego toru, nie? Pojedziemy pod prąd, bo i tak wyścigu nie ma. No i tutaj w miarę to utwardzone jest. To jest pit stop. Także okej. A może to nie być najgłupsze, powiem szczerze. Jeśli w miarę to wygląda. Jeżeli tutaj nie ma faktycznie aż takiej ilości błota, to spoko. Tu jest zamknięte. No. Ciekawostka. Także przejedźmy się, zobaczmy. Ktoś tutaj leży. Nie wiem, czy to jakaś misja będzie, czy nie. Właśnie, a propos, jakieś są misje? Jest etap. O kurde. Dostaw do składu generator. Dobra, <laughs> czyli są tutaj misje, okej. To w porządku. Ukończ wyścig kwalifikacyjny w ogóle. Spoko. Tu są też punkty kontrolne. Jest dubel, dostarcz. Chevroleta, który jest tu właśnie.
Tajgę i Worona. Do warsztatu. Tam. Okej. Elektrownia słoneczna to są metalowe belki, tylko ciekawe skąd je wezmę. Panele słoneczne, no pewnie będę musiał odkryć. I zamykanie pętli, czyli średnie deski. Spoko. Dobra, jest etap potem drugi. Hamera stąd. No dobra, kurde, fajne. Fajne, bo myślałem, że to będą po prostu wyścigi i cześć, nie? Ale jest faktycznie sporo rzeczy, części zamienne. No tak sobie tylko to ten. Ekstremalny zjazd przez bagno i potem jest etap trzeci. Ok. Zadania nie wiadomo, czy jakieś są, może są. To sobie usuniemy. No dobra, pojedźmy dalej. Tego Chevroleta trzeba będzie potem jakoś dziabnąć.
As a reminder, the winner of today's race will be available
Ja już go myślę, że dziabnę.
pavilion immediately following the event.
O. Dobra, to będzie łatwiej potem. No i tu to jest taka hopka, spoko. No chętnie bym, kurde, wyjechał stąd, ale widzę, że muszę <laughs> wyjechać dookoła. Chyba że wyskoczymy jakoś tu na zakręcie. No chyba nie.
Attention, the parents of Vern McDaniels, please report to the race pavilion to pick up your son.
Chociaż tu?
Again, paging the parents of Vern.
Okej. No nie będę tej trasy całej pokazywał, bo oczywiście to będziemy sobie robić. Te wszystkie tutaj misje w normalnym let's playu, także tak po prostu odcinek pokazujący to DLC, jak to mniej więcej wygląda. Wydaje mi się, że tych tras będzie więcej niż to, co tylko teraz widać. Chociaż mogę się oczywiście mylić, no ale okej. No wiem, mam koła z łańcuchami, więc to może nie najlepszy pomysł, no ale dobra. No i to chyba tyle, nie? Bo tutaj do garażu się zbliżamy? No tu jest meta. No i z tego co rozumiem, no to te wszystkie po prostu, o, jakieś takie pierścień koop. No i tędy wyjechaliśmy, tak? Czy nie? Chyba tak. Dobra, i tu jest garaż. Więc w sumie wyjazd stąd jest tam na północy. Dobra, ale to przynajmniej całą trasę sobie zobaczyliśmy.
Fajnie to wygląda, powiem szczerze, bo myślałem, że faktycznie to będzie jakaś tragedia. W sensie taka, że to będzie taka na odwal się trochę mapa i cześć. Ale spoko, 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 spoko. Póki co. Nie, no dobra. Może z trzeciej kamery. Z trzeciej kamery, z trzeciej osoby. Pokażmy. No jakiejś super tragedii nie ma, nie? Też może ten Hummer H2 nie był najlepszym pomysłem.
Welcome to Tennessee Off
Bo tu jest, no właśnie, jest chyba, wydaje mi się, kolejna trasa.
Day for racing.
Tak mi się wydaje. Właśnie nie wiem, jak kurczę do tej wieży. Myślę, że jakoś dookoła ewentualnie. Jakby tak zobaczyć na tę mapę, no to ona jest spora jednak. Dobra, pojedźmy tu. Także mamy dwie ciężarówki. Można sobie dokupić tam te Land Rovery chyba. Zobaczymy. Właśnie nie wiem, kurczę, nie widziałem tego w sklepie chyba. Tego DLC. Tylko pytanie, czy jest sens kupować Land Rovery? Po prostu dwa samochody i tyle. No to ewidentnie na jakieś ciężarówki albo kurde coś, bo ten Hummer to sobie tak średnio daje radę. Jak to miałby być wyścig taki, kurczę. Dobra. Tu jest jakiś przejazd w lewo, aha, który nas cofnie tu po prostu. Czy mam na górze jakąś wieżę? No ewentualnie tam. Dobra.
Bring the entire family and enjoy live racing along with the best food trucks in Tennessee.
Dobrze, że jest pieniek.
Yum.
No to jest takie błotko poważne. Tu raczej też. Właśnie nie wiem, czy na północ jechać. Chyba tak. No, kawałek sobie tej mapy zwiedzimy i tyle. Wydaje mi się, że tutaj też będą po prostu jakieś wyścigi po tych drogach. No, ja myślę, że ciężarówką tutaj byłoby dużo łatwiej. Ale myślę, że żadnych ciężarówek z DLC tutaj nie będę używał, bo to zaburzy, że tak powiem, trudność tej mapy.
To jest jakiś zjazd z górki pod górkę. Także nowe ikony.
These drivers have fast cars and even faster reflexes.
O. Deszczysko. Nie no, fajnie to wygląda, kurczę, bo to nie jest aż takie błoto straszne jak gdzieś gdzie indziej. No, póki co. Ale ogólnie chyba w porządku. Co, pojedźmy, kurczę, tutaj. Zobaczmy tę wodę. No pewnie przez tę wodę też będzie gdzieś przejazd. Okej, dobra, jest wieża niedaleko. Tu przez kamyk. Albo przez kamyk, albo obok. No, to błotko nie jest aż takie straszne. Jak to ma być taki wyścig? <laughs> To będzie ultra długi. Dobra, gdzie jest ta wieża? Tam po prawej. To jest jakieś tajne przejście boczkiem. Naprawdę. Fajna, fajna trasa, no.
Gdzie ta wieża? Bo ją chyba ominąłem. Tu. Czy jest tu do niej jakiś wjazd sensowny? Gdzieś tam z boku, z tyłu? Chyba nie. Dobra, spróbujmy. Chociaż chyba tam się złapię. Dobra, może się złapię tu. Faktycznie, to będzie lepszy pomysł. No jedź. Okej, mamy lokalizację modyfikacji, słuchajcie. Tu. No i to jest, kurde, teren taki górski. No to ewidentnie. Ewidentnie fajna sprawa i wydaje mi się, że tu jest chyba koniec mapy. Także można gdzieś sobie w prawo pojechać. I właśnie jak to wygląda? No, spora mapa, słuchajcie, bo próbuję ją jeszcze odsunąć kamerę, ale się nie da. Także wydaje mi się, że no, taka tu wielka, spoko, tylko tutaj wieży nie ma. Nie wiem, czy jest potrzebna ta wieża tutaj, no ale dobra. Centrum serwisowe, centrum serwisowe kolejne. No i muszę powiedzieć, kurczę, słuchajcie, bo to będzie taki króciutki odcinek, właśnie 20-minutowy, bo to wszystko będziemy sobie na let's playu normalnie odkrywać, będziemy grać. Także no, mamy dwie ciężaróweczki, znaczy dwa pojazdy, te co pokazałem. No i z DLC ewentualnego, tam są te baloniki też. Tu, tu, tędy, tu, tu, tu. Spoko, spoko. Ja to co prawda mam to DLC w ramach przepustki sezonowej w roku drugim gry, więc mogłem sobie już pobrać i pokazać, jak to wygląda. Natomiast no, będziemy to na pewno sobie sprawdzać głębiej dalej, robić te misje wszystkie. No w kolejnych odcinkach. Teraz co prawda jeszcze jestem w Rosji, skąd zamierzam już właśnie wyruszyć. A być może właśnie tutaj wrócimy od razu po tamtym, albo po Wisconsin. Zobaczymy. Kochani, mniej więcej tak to wygląda. Skoczmy jeszcze do garażu.
Jeszcze raz, no właśnie, tutaj są moje ciężaróweczki z DLC, także no, powiem szczerze, nie wiem, czy kurczę nie za mało troszeczkę. Nie wiem, właśnie te lokalizacje modyfikacji prawdopodobnie to są do tych pojazdów, które są możliwe właśnie do użycia wraz z tym DLC, prawda, do tego Azowa i właśnie do tego Gora, który jest zwykłym garbusikiem, z tego co widzę. No niestety, muszę go odkryć, prawdopodobnie gdzieś tam jest. No i będziemy go sobie odkrywać, ale prawdopodobnie do odkrywania tej mapy skorzystam z innego skauta, ponieważ no tutaj troszeczkę jest za wolno to. Także tak to, kochani, wygląda. Ja sobie jeszcze wrócę szybko do Hammera, żeby pokazać. Także mam nadzieję, że się podobał ten odcinek, taki wprowadzający, wstępny, że to DLC mniej więcej tak wygląda. Takie są kontrakty. Pytanie, czy będą jakieś misje inne, tego nie wiem. Natomiast będzie co tu robić, nie? To na pewno. No i przede wszystkim ładnie to wygląda, muszę powiedzieć. Fajnie, fajnie. Także kochani, dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.